Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. 10 kwietnia. Dojrzewanie. Istotą wszelkiego wzrostu i rozwoju jest gotowość do zmian na lepsze i gotowość do wzięcia na siebie odpowiedzialności za konsekwentne ich wprowadzenie. Jak to widzi Bill, strona 115. Czasem, gdy zdobywam się na gotowość robienia czegoś, co powinienem był robić od początku i przez cały czas, domagam się pochwały i uznania. Nie uświadamiam sobie, że im bardziej jestem gotów zachowywać się w nowy sposób, tym bardziej ekscytujące staje się moje życie. Im bardziej jestem gotów pomagać innym, tym więcej nagród sam otrzymuję. Tak rozumiem stosowanie zasad programu. Radość i pożytek czerpię ze swojej gotowości do robienia czegoś, a nie z uzyskiwania natychmiastowych rezultatów. Bycie troszkę życzliwszym, troszkę mniej skłonnym do złości, troszkę bardziej kochającym. Dzień po dniu czyni moje życie lepszym. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Pamiętam pot spływający z czubka głowy. Kapał. Kiedy byłem czynnym alkoholikiem, miałem sporo różnych spotkań zawodowych, na które najpierw przychodziłem pod wpływem lub w stanie napięcia alkoholowego. Nadmierne pocenie, brak koncentracji, trzęsące się ręce. Pamiętam pot spływający mi z czubka głowy, ale się spotykałem. Przyszedł w końcu czas, że z dnia na dzień przekładałem spotkania, aż do chwili, kiedy nie miałem już siły na codzienną, normalną higienę, na wyjście z łóżka. Przestałem pracować. Poddałem się. Jakimś cudem poddałem się też terapii. Ten cud ma swoje imiona, ale o tym opowiem w innej refleksji.
Zaczynać życie w wieku 40 lat miało swoją pewną ekscytację, która brała się z powagi podejmowanych decyzji. To miały być moje decyzje. Kilka osób patrzyło mi na ręce. Dostałem od nich carte blanche. Byłem i jestem im za to wdzięczny. Czułem, że mogą mnie złapać, gdybym znowu zaczął spadać. Byli na to przygotowani, ale dana mi była też wolność. Po terapii cały świat otworzył się na nowo ze swoim całym dobrodziejstwem, a każda droga, każda decyzja była jednoznaczna z konfrontacją ze starym życiem. Za każdym rogiem i zakrętem wystawały puszki, butelki, lufy, armaty wspomnień. Powoli uczyłem się wielu rzeczy od nowa. Nawet seks był pierwszy raz na trzeźwo. Uczyłem się gotowości do życia. Myślę, że siódmy krok odegrał w tym czasie ogromną rolę. Dzień po dniu, uśmiech, rozmowa, przyznawanie komuś racji, wyrażanie swojej opinii, dotrzymywanie założeń z planu zdrowienia, cotygodniowe spotkania z terapeutą. To była konkretna praca, nie walka. Praca. Stawałem się gotowy na krok dziewiąty i tak dalej. Dzisiaj, teraz, kiedy coś planuję, ustalam, z kimś się umawiam, to powtarzam sobie: Boże, jak ja się cieszę, że mogę się z kimś umówić, zaplanować i rzeczywiście to zrobić. Uwielbiam to bycie gotowym. Mam takie poczucie radości, że mogę dochować słowa. Dzisiaj słowa zbyt często rzucane są na wiatr. Są ulotne, tak jakby nie miały znaczenia. A mają olbrzymie. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić. Odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego.